Codzienna modlitwa. Dzisiaj Jezus po raz kolejny daje do zrozumienia, że miarą cudów jest miara naszej wiary. Zaprawdę, powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. W istocie, jak wskazują święty Hieronim i święty Augustyn, w dążeniu do własnej świętości, celu, który wyraźnie wykracza ponad nasze siły, dokonuje się owo przesuwanie góry. Cuda są tam obecne, a jeśli ich nie widzimy, to dlatego, że nie pozwalamy im na nie z powodu naszej małej wiary. W obliczu niepokojącej i wyraźnie niezrozumiałej sytuacji ludzie reagują na różne sposoby. Padaczka była uważana za chorobę nieuleczalną i na którą cierpieli ludzie, którzy byli opętani przez złego ducha. Ojciec tego dziecka wyraża swoją miłość do syna, szukając dla niego integralnego uzdrowienia i udaje się do Jezusa. Jego działanie okazuje się być prawdziwym aktem wiary. Klęka przed Jezusem i zaklina go z wewnętrznym przekonaniem, że jego prośba zostanie przychylnie wysłuchana. Sposób, w jaki to żądanie jest wyrażone, wskazuje zarówno na akceptację swojego stanu, jak i na uznanie miłosierdzia tego, który może ulitować się nad innymi. Ojciec ten wspomina o tym, że uczniowie nie byli w stanie wypędzić tego demona. Ten element wprowadza pouczenie Jezusa, zwracając uwagę na brak wiary uczniów. Pójście za Jezusem, stawanie się uczniem, współpraca w Jego misji wymaga głębokiej i ugruntowanej wiary, zdolnej do znoszenia przeciwności, niepowodzeń, trudności i nieporozumień. Wiary, która jest skuteczna, ponieważ jest mocno zakorzeniona. W innych fragmentach Ewangelii sam Jezus Chrystus ubolewa nad brakiem wiary swoich naśladowców. Wyrażenie „i nic niemożliwego nie będzie dla was” podkreśla z mocą, jak ważna jest wiara w podążaniu za Mistrzem. Słowo Boże skłania nas do refleksji nad jakością naszej wiary i nad sposobem, w jaki ją pogłębiamy, a także przypomina nam o postawie ojca rodziny, który zbliża się do Jezusa i modli się do Niego z głębi miłości swego serca. Zostań z Bogiem.